Cześć!
Cześć, witajcie na kanale Marzena.
I Marek.
Jesteśmy sobie w Parku Śląskim.
Kultury i wypoczynku.
Kultury i Wypoczynku, właśnie Park Śląski.
Ale dzisiaj w ogóle jest Dzień Ojca i dostałem prezent na Dzień Ojca od Michasi.
Dzisiaj Dzień Ojca, może zobaczycie później za chwilę we vlogu, jak Michasia ten prezent robiła. Czekaj, jak ja to...
Aha, bo wyście to nagrywały wczoraj, wiecie, bo taka ściema.
A my jesteśmy tutaj, zobaczcie, no niektórzy może kojarzą Stadion Śląski. Idziemy teraz na Eleczkę.
Ale wiesz, jak tak dotykasz na ten ekran, to ten? Ostrość łapiesz na punkt?
Tak? Na jaki punkt?
No na wybrany punkt.
No to na ananas.
No i wiadomo, także może być ktoś rozmazany.
<laughs> Dobra, idziemy na Eleczkę teraz, a później idziemy spacerkiem z powrotem do domku. To chodźcie z nami.
6.
Karta
Widać mnie? Widać. No to płacimy ile?
36.
W jedną stronę?
No.
Nie nawet tanio.
No to trochę dużo, nie? Marek zadowolony. Dobra, to wyciągamy. Uj, jest jeden, coś tu widzę.
Ja to za potwierdzenie.
Dwa. Aha, to jest bilet.
Jest wszystko?
Nie.
Drugi i jeszcze jeden.
A co to było? Sprzedaż?
Tak, potwierdzenie.
Tu Michaśka bierze bilety.
Dobra, masz trzy?
Bileciki. Raz, dwa, trzy.
To idziemy. Idziemy na ławeczkę. Dobrze, ustawimy się. Na cztery ja stoję.
O.
Dobra, to siadamy. Uwaga, hops.
Uwaga.
Uuu.
A ja mocno zapiłam sandałów.
O nie, nie zapiłaś sandałów, to idziemy.
Nie zapiłam, ale...
Uuu, a teraz przyspieszyło. Dobra, to jedziemy. Na stadionie?
Jak
O, jakieś rozgrywki chyba, bo słychać. Dobrze, teraz będzie wiało,
Teraz nic nie będzie słychać.
więc nie będzie tak dobrze słychać, ale coś tam zobaczyć na pewno będzie można.
Nie! No może coś trochę tak. A tam jest Silesia.
A my jesteśmy u Michasi w pokoju. Zobaczcie, co się dzieje. Jutro jest Dzień Ojca i Michasia tworzy. Już laurka gotowa, prawda?
Tak, laurka gotowa.
No właśnie, a tu zobaczcie, co powstaje. Ja już wam może pokażę. Oczywiście ja jej pomagam też, ale Zobaczcie, co Michasia tworzy dla taty.
To wyjdzie taki duży bukiecik.
Nie wiem, czy to... Czekajcie, wyostrza mi? Zaraz, zaraz, poczekaj. O, jest! Takie kwiatuszki powstaną. Zrobimy taki mini bukiecik kwiatowy. Michasia właśnie tutaj robi kolejny. Tak. A z czego on powstaje? Już wam mówię. Potrzebna jest paczka chusteczek. Trochę tak ciszej mówię, bo wiecie, Marek jest w kuchni, montuje filmik.
Nie, w pokoju.
W pokoju? No nieważne, ale jest w domu w każdym razie.
To tak.
Potrzebna jest paczka chusteczek. My jeszcze mamy taki drucik do kwiatów, do różnych ozdób, takich robienia różnych rzeczy. Bardzo cienki, delikatny drucik. No i nożyczki. Tniemy chusteczkę na takie długie paski. Potem ją tak, wiecie, składamy ciach, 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 ciach. Tą jedną ręką nie pokażę.
I wychodzi już takie coś.
Wychodzi taka harmonika. Potem brzegi harmoniki malujemy.
Mazaczkiem.
No i rozkładamy. Właściwie powinniśmy rozłożyć każdą warstewkę tej... Czekajcie, nie chce mi się to wyostrzać. Każdą warstewkę tej chusteczki. Powstaje nam taki, wiecie, mnie to przypomina, no nie wiem, czy Michasia się zna akurat, ale goździka.
Mak.
Nie, maki są czerwone.
No ale tutaj jest troszkę czerwony.
Tu jest taki czerwony, ale bardziej takie są postrzępione jak goździki. No i właściwie to wszystko, słuchajcie. I słuchajcie, my na jutro, żeby było gotowe, bo dzisiaj jest sobota, jutro niedziela, więc to no jutro wypada. A trochę jednak jest z tym dłubania. Pomysł ciekawy, z sieci pochodzi, bo to nie jest nasz wymysł, ale bardzo fajny, coś takiego innego. Oczywiście Michasia też umie z bibuły robić, zresztą widzieliście już różne, dostałam na Dzień Matki też od Michasi takie kwiatuszki. No tak, no i a my przystępujemy do dzieła, potem wam pokażę przebitkę, jak to wyszło. Cały mały bukiecik chusteczkowy kwiatów. Zobaczcie, tak wygląda bukiecik Michasi.
Bardzo ładny. Mi się on bardzo podoba.
Mnie się też bardzo podoba, tylko w ogóle go widzowie nie widzą. Jest, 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 jest.
Jeszcze serduszko.
A zobaczcie, co tu jest jeszcze w środku.
Serduszko brokatowe.
Brokatowe serduszko, a tak wyglądają kwiatuszki. Na takich, widzicie?
Najgorsze było teraz składanie, jak właśnie rozkładam to.
Fajne. Ale no, nie szkodzi. Wiadomo, że to nie jest idealne, ale co się liczy, że jest od serca.
Jest serduszko.
Dobrze. Pięknie zrobiłem. Przychodzę do Was znowu dzisiaj z kolejnym haulem zakupowym. Z różnych miejsc. Trochę będzie Auchan, troszeczkę będzie z Ikei i takie jeszcze powiedzmy sobie stoisko. Już Wam kiedyś o tym mówiłam, z takimi produktami spożywczymi, ale oryginalne niemieckie, że tak powiem. Pierwsza rzecz to jest kawa Lavazza. Tym razem skosztujemy espresso cremoso. Szczerze mówiąc, ja nie lubię tych kaw z gatunku kremę, bo one są takie jakieś słabsze, delikatniejsze, a my lubimy taką mocną. Ona akurat ma intensywność 8 ziarenek, także ją spróbujemy sobie. W tym sklepie też Hanuta. Hanuta. Widziałam też wersję, że jest czerwony, brązowy wafelek, czekoladowy, kakaowy wafelek z białym nadzieniem śmietanowym z orzeszkami. I takie duplo. To taka przekąska. I to jest z tego sklepu. Zaraz, może teraz Wam pokażę wersję taką patrzoną wprost. Czyli a tutaj co mamy? Z Auchana. Klasyczna czekolada gorzka, jogurt truskawkowy z truskawkami, no. Truskawkowy rolnik, buraczki tarte, 2, kokos. Chyba już wiecie, że kokosy lubimy, tam zresztą już jeden jest otwarty. Ten idzie do lodówki do schłodzenia. Masło ekstra było w promocji po 3,99 chyba, prawda, Marek?
Co?
Mówimy...
Tak, 3,99.
Tak? I aha, sól, taka mała sól, bo faktycznie już mam końcówkę soli zwykłej, kuchennej i tak dalej, i tak dalej. Nie do <laughs> moczenia. I pomidorki i cukiereczki z Lindora. Właściwie te produkty tutaj, te, o, będą wykorzystane u Michasi na kanale w tak zwanym filmie, w którym Michaśka rodziców wkręca. Jak wy widzicie ten vlog, to już chyba film jest na kanale, prawda, Marek?
Czego? Tak.
Pomidorki, wiecie, pomidorki będą pyszne, zawinięte właśnie w papiereczki w folii z Lindorka. Haha. Zobaczymy, kto będzie wkręcony. No i ostatnia rzecz, na chwilę wskoczyliśmy jeszcze do Ikei. Zaraz wam tu pokażę, co kupiłam w Ikei. Może już zrobimy to na odwrocie. W Ikei wycieraczka, ale jakaś taka dziwna, jakoś mnie to wzięło, wiecie, na taką wycieraczkę. Mamy w przedpokoju, także wymieniamy co jakiś czas te z Ikei 9 zł, no 10 zł, 9,99. Takie wszystko rzeczy. To są moje woreczki na ubrania. Na ubrania. Dalej oczywista sprawa, też co jakiś czas wymieniamy sobie szczoteczkę, zmiotkę i szufeleczkę. No i jeszcze czarny ręcznik. A czarny ręcznik też będzie wykorzystany w pranku, znaczy w tym wkręcaniu rodziców na kanale Michasi. Czarny, właściwie taki ciemno-szary, grafitowy. Także jak ktoś jeszcze nie widział odcinka, to zapraszamy na kanał Misi. Ja dzisiaj zapraszam na, chodź tu, urodzinową kawkę i lody i deser. Idziemy.
To ja już nie umiem się doczekać.
Akurat.
Michasia, jakie masz lody?
Mam sorbet owoce leśne i ciasteczko.
To ciasteczko też lubię, a ten sorbet ładnie wygląda. A Marek?
Czekolada belgijska i coś tam, coś tam, coś tam malinowe.
I smakuje. Aha, i czekam jeszcze na kawkę. No to smacznego. O, zmieniliście miejsca.
Mhm.
Poczekajcie, bo coś mi... O, zmieniliście miejsca. Ale Michasia, masz liczną lemoniadę.
Bo ja musiałem, słuchajcie, wpaść w fotel.
A mi się tutaj nawet lepiej siedzi.
A ja mam kawkę oczywiście. I Marek ma białą, tak? Z pianką.
Siano, jak w piance.
A masz fajną laskę tam na tym.
A teraz ja ciebie pokażę. O.
<laughs> No.
To jest, ale nagrywam.
A pyszna lemoniada.
Nagrywa?
Nagrywam. Dobra.
A mogę skosztować? Ej, a to jest ta słomka papierowa chyba.
Mhm. Z Tigera taka, nie?
Mogę skosztować, dziękuję.
Chcesz, Marek?
Nie, dziękuję.
Wylało mi się troszkę. A nie szkodzi. Dzień urodzin dobiega końca. Właściwie, no tak, dobiega. Jeszcze trochę czasu zostało, ale właśnie... Oj! Przerwa na reklamę. Ktoś tam sobie robi kawę i troszeczkę robi hałasu, ale my się tym nie przejmujemy. Smacznej kawy dla Marka życzymy.
Dziękuję.
A ja chciałam wam pokazać, jakie prezenty dostałam od Marka, od męża i córki, od Marka Michasi. Na początek pochwalę się piękną laurką od Misi. Zobaczcie, jaki tort zrobiła. Super. Jednorożcowy, unicornowy tort. Podejrzewam, że byłby jaki to smak? Pomarańczowy, może troszeczkę śmietankowy w środku. Na pewno miałby owoce, jak znam Michasię, bo ona je lubi. Ja zresztą też. Bardzo ładny, a jaki kolorowy. No tak pysznie wygląda naprawdę. A z tyłu są życzenia wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, tak dalej, tak dalej, tak dalej. Także zobaczcie, to jest właściwie taki prezent, no chyba taki najcenniejszy, bo zrobiony od serca własnymi rączkami. Bardzo ładny, dziękuję. No i drugi prezent dostałam od, no to wszystkie prezenty, właściwie jeden sobie tak kupiłam, ale to dodatkowo wam pokażę. No i prezent, no w sumie tak czekałam w sumie na ten prezent drugi, ponieważ tak o nim marzyłam trochę.
W sumie nie do końca byłam przekonana, nie do końca wiedziałam, jaki chcę model tego prezentu. Jest to zegarek. Zegarek, ale to wielka ta torba jest, Marek. Marki Gucci. Zaraz Wam pokażę. Jest bardzo w sumie taki dosyć klasyczny, a jednocześnie dosyć no klasyczny, a jednocześnie dosyć oryginalny, powiem tak, dla mnie. No i zobaczcie, pokażę Wam ten model. O, moment, bo muszę do niego się jakoś tam dostać. O, Benz. Wow. Wygląda tak. Jest śliczny, bardzo ładny, podoba mi się. No właśnie, to jest ten charakterystyczny kolor, ta kolorystyka. No i on ma taki pasek podwójny, tekstylny tutaj z wierzchu, materiałowy, że tak powiem. Zaraz zobaczycie. A w środku obszyty. Pani twierdziła, że to jest skóra w sklepie, pani w salonie. No i tak mniej więcej prezentuje się zegareczek. Fajnie. To mój pierwszy prezent, a drugi prezent tu Valentini, taka torebka. Zupełnie prosta też torebka z letnim motywem słoneczne uczucia, czy coś tam, feelings, dobra. <laughs> Także bardzo prosta, w środku kieszonka, w środku jeszcze widzicie taki pasek. Gdzie jest ten pasek tutaj? Jest. O, jest. Taki pasek do noszenia, zawieszenia torby przez ramię. No i właściwie tyle. Prosta, zwykła torba. No ale fajna taka na letnie bieganie. Można na plażę nosić ze sobą. No i piękne róże, które dostałam. Śliczne, wspaniałe. Jakaś to taka odmiana, Marek mi mówił. Jaka? Jaka to jest?
Aha, ekwadorskie, z Ekwadoru to było.
Aha, róże z Ekwadoru. Pierwsze słyszę, dla mnie róża to róża. No piękne, śliczne, także tyle z dnia urodzin. Ciągle patrzę do góry oczywiście, jak już Wam mówiłam. No i powoli będziemy się żegnać, pewnie już za chwilę. To na razie, pa. I kończymy tego vloga. Zanim pożegnamy się z Markiem, jeszcze pokażę Wam ciąg dalszy prezentu, bo niespodzianka przyszła do mnie, a w niej zaproszenie na film, właściwie na dwa filmy, dwa podwójne zaproszenia na film. Pierwszy z nich to Anna, nie wiem czy znacie, ja nie znam, jeszcze nie byłam, szczerze powiem. Ale zapowiada się fajnie o kobiecie, takiej twardej, silnej babce. Zobaczymy, nie będę spoilerować i nie będę w ogóle czytać. A drugi film, Gwiazda? Moja gwiazda. Coś tak przez mgłę kojarzę, że to jest taki film o bohaterce, która chce spełnić swoje marzenia, mieszka w Anglii, no i postanawia wziąć udział w takim castingu, coś a la talent show. Ale co dalej, jak, gdzie, kiedy, nie wiem. No i do tego jeszcze dostałam taki prezent marzeń. O, to było też wspaniałe. Bardzo pomysłowe i bardzo trafione, że tak powiem. Prezent marzeń to jest taki karnet na prezent marzeń. W środku jest książeczka z różnymi opcjami, możliwościami. Mogę sobie wybrać jeden z prezentów. Tu są różne, to jest kurs tańca, no lekcja tańca, może tak powiem. Lekcja tańca, masaże różnego rodzaju do wykorzystania w różnych miejscach. Oczywiście trzeba się wcześniej umówić. Ja chyba skorzystam jednak z jakiegoś manikir. Także bardzo dziękuję serdecznie. To jest dopełnienie właśnie moich urodzinowych prezentów. A teraz czas na pożegnanie. Dziękujemy. O, są ruchy.
Tadam!
<laughs> Są ruchy kuchenne. No ale nie, no po co tak niewygodnie stoisz?
Muszę się zniżyć do poziomu. No jak tak stanę, to co? No to nie, bez sensu, no nie.
No, ej, to bez sensu.
Bez sensu. No ja się zniżę.
O, to tak.
O.
Nie, to ja tak będę trzymała.
Dobra. Nagrywa to coś w ogóle? Nagrywa. No to w dzisiejszym odcinku
No to mówisz. Bo ja w zasadzie cały czas gadam i gadam.
to już tyle. No właśnie.
No to proszę, Marek się żegna z wami.
To na dzisiaj to tyle. Zostawcie łapkę w górę. No i pamiętajcie, że ten odcineczek też montowała Marzenka w całości, bo chyba ostatnio nie widzieliście, bo była tak reklama włożona, że przycięła końcówkę i nie słyszeliście tego.
No jak mogłeś?
Także Marzena to też dla was montowała.
Z przyjemnością. Zresztą wielką. No i piszcie komentarze.
I właśnie piszcie komentarze, jak się wam podoba montaż Marzeny, te przejścia, te książki.
Piszcie komentarze. Nie, nie, ja to muszę wszystko, wiecie, jeszcze dopracować, bo jeszcze dużo
Nie dociągnięć? Nie no, dobrze jest.
niedoskonałości i tak dalej. Mnie samej się tak średnio podoba, bo ja nie lubię takich blablabla.
Nie. Bla.
Także piszcie komentarze i czekamy na was w następnym odcinku.
A wiesz, że ostatnio też żegnaliśmy się, to tylko ujęcie było takie.
Aha, no to nara, pa!
Stałe miejsce, pa!
No, o i upały, i wchodźcie na TikToki nasze. Tam macie sposób na upały. U Michaśki na kanale też.